Paweł Szmeja, Dawid Zakolski, Maciej Ćwik i Zuzanna Czymerska.
Lekkoatletyka stypendium otrzymują Zuzanna Kamińska i Jakub Śliwa. Zapraszamy.
Dawida, gdzie ćwiczyć można kickboxing i boks, stypendium otrzymują Aleksander Chymkowski, Mateusz Sośnicki, Natalia Parzuchowska, Paweł Tekliński i Marcin Biraga. Walki Kan, z którego stypendium otrzymuje Piotr Szwejkowski, trenujący taekwondo. Zapraszamy.
Posejdon stypendium otrzymują Krystian Jaworski, Marcel Kaczyński, Maja Rachuba, Jan Sadowski, Wojciech Religa, Róża Sęczkowska, Franciszek Łyszkowski.
To M L K S Nadnarwianka Pułtusk i U K S Młode Orły Nadnarwianki Pułtusk.
Zapraszam.
Tutaj stypendium otrzymują trzy osoby wyróżnione za grę w piłkę nożną. To Patryk Osiewicz, Mateusz Stępniewski oraz Radosław Borowski i jeden wyróżniony szachista Dawid Wolny. Całą czwórkę zapraszamy do nas.